Siema, z tej strony Detektyw Nachos, a dzisiaj sobie gramy w Garry's Moda, oczywiście razem ze mną jest Lobster, siema.
Hello.
Oczywiście nie, y, tak naprawdę to nie jest Lobster, tylko Sir Cancelot, który porwał Lobstera, co nie?
Ładnie.
E, I
Nazwy.
i e, powrót e, serii Half-Life.
Au. A! Kontrol, kontrol, kontrol!
Jezus Maria! A!
<laughs>
Ale w ostatniej chwili. Ej, jaki ziomek jest tutaj?
A!
Dwóch ziom...
Już umarłeś?
Nieważne, tak.
O!
Ej, czemu mi zjadło moje przedmioty? Halo, gdzie są moje przedmioty? O!
Tutaj.
Dobra.
Czekaj, czekaj, to się wytnie. A, dobra, nieważne.
Co? A, do, a, yy, okej, dobra, wiem co, ale rozumiem, że nie ma takiej potrzeby.
O, e, kontrol.
O Jezus Maria, o Jezus Maria.
Nie wchodź w te czerwone! Nie wchodź w te czerwone.
Ta, wiem, wiem, wiem.
A, a, a.
No, to w ogóle mogłeś poczekać, no nie, ale...
O. E.
Z czego on...
Z rakietnicy.
Tank Rocket?
Co to jest? Też chcę.
Mamo, daj mi też takiego Tank Rocketa.
Daj mi. Ja biorę jego tank rocketa. Czemu? Ło, to jest to coś.
Gdzie ty jesteś? Ej, ej.
No tam, gdzie był ten gościu, no.
O, dobra, poczekaj.
Czekaj. Patrz, on z tego strzelał.
O, ty w mordę, ja też chcę z tego strzelić.
Nie da się.
No, nie, no to poczekaj na mnie. Ej, poczekaj, mo, y, i ty, moje ity, moje ity, moje ity, moje ity.
Już się cofam.
Gdzie są moje ity?
Nie wiem, gdzieś musiały ci upaść.
Kurde, zabrałeś mi pewnie szmulu.
Nie, serio, nie zabrałem akurat. Tym razem.
Ty się może niechcący wjechałeś po prostu.
A, no w sumie, bo skoro one umarły tutaj, to mogły płynąć do mnie.
To na, na pojeździe powinny być, więc... Więc jestem na ciebie zły. Jedziemy.
Fajną...
Ej, nie poczekaj, stój! Zatrzymaj się, zatrzymaj się. Pod F cztery można wyrzucać broń. Broń. Weź mi wyrzuć coś.
E, dobra.
Jakiegoś shotguna albo P M A. Halo. Nie, nie Alt F cztery. <laughs> Czemu warning connection problem? Halo? Halo, kliknąłeś Alt F cztery.
Tak, <laughs> zapomniałem.
Jezus Maria!
Chciałem ci gdzieś to.
E, już jesteśmy. E, gdzie to rzuciłeś? Weź odjedź.
O, tam jest.
O, rzeczywiście. Kurde, tylko trzeba... E, I ammo trochę. E, to róbmy tak, że na początku wyrzucamy ammo, a potem broń. To też jest ważna rzecz.
Dobra.
W sumie.
Kontrol.
Tak, serdeczny kontrol kucamy.
O!
<laughs> Jak zwykle. O, ale w sumie to była dobra droga.
No tak.
No.
I koniec drogi. O nie! To!
Ach. Mu stop! Trzeba jakoś ominąć T T.
E, e, a! Pomocy! Pomocy, ja się topię w tym! O, dobra.
Czym się topisz?
Topię się! Nie wiem! Pa pomocy! Weź tutaj, wejdź.
Ej! Można ominąć tą pułapkę.
Wiem, ale wejdź do góry, nie wiem, co się tam dzieje. No, o, dobra.
Zaraz, se sekundę, tylko ja tutaj mam tych.
Dobra, ominąłem ją pułapkę, tą minę.
Dobra. Ja się wyleczę.
Trzeba strzelić w to wybuchowe, zaczekaj. Dobra.
I może po prostu te działka... O! E, nie, nie, po prostu nie ruszajmy go.
Dobra.
Albo można szybko rozwalić, zanim zacznie w ciebie strzelać. To co, idziemy dalej?
Tak.
Ej, no bo w sumie i tak tutaj już byśmy musieli zejść. Z...
No właśnie. A! Weź tam checkpointa nam mi zarób.
E, dobra, to poczekaj. E, no jestem przy radiu.
No jeszcze nie ma checkpointa, idź dalej. O, jest checkpoint.
Tak.
Nie! Nie! Nie, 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 nie! Nie!
Dobra, pomijając fakt, że ci zabrałem broń, to poczekaj, to o... Ej, i po... kliknij se C.
Wow.
Widzisz, jakie useful? E, F cztery, e, drop web. Zapomniałem o ten. Coś jeszcze chcesz? Granaty może?
No.
F cztery, drop weapon.
Dobra, rura. O! A, apteczka mi nie potrzebna. Wow.
E, jest tutaj ten ziomek. Ale ten celownik jest taki mikro.
Tam jest gościu na górze, pamiętaj. Tam będzie, tam będzie gościu.
E, coś chyba nie wszedł, ale do... Ej, poczekaj. O nie! Push moda zapomnieliśmy.
Nie, dobra, nie ma go tam.
Ej, poczekaj, chodź tutaj, chodź. Wespnijmy się tu, ciekawe co będzie.
Nie da się, próbowałem. Dalej się nie da. Chyba. A nie, może wejdziesz.
Ej.
A.
Nie mówiłem. <laughs> Wow, wow.
A. Ło.
Ale sen.
Ej, jak się włączało tutaj trzecią osobę?
No, third person w konsoli.
O nie, no ja teraz nie. Ale stopie, jakoś ja pamiętam, że sobie... O to...
Bindowałeś pewnie pod coś.
A, tak. Zbi...
O, już strzela z góry!
Rzeczywiście strzela.
Dobra, jeszcze nikogo nie ma.
O, jest, mam już. Dobra.
Dobra.
E, to wracam do nagrywania. W sensie cały czas nagrywałem. No to już jesteśmy.
Chodź.
Tutaj trzecią osobę obczaiłem. Dobra.
Uwaga, tutaj. Tutaj jest ten, karabin maszynowy.
Nie, nie ta strona. Rzucaj im granat.
Ja do nich strzelam z karabinu.
O ty szmulu, ty za tam karabin maszynowy obczaiłeś.
Tu jest amunicja, jak chcesz.
Jest...
Tam uzupełnię ci amunicję, tam gdzie był karabin.
O, no to ja sobie uzupełnię. Ej, gdzie?
A, myślałem, że uzupełnia, nie wiem.
Ale apteczka była.
A, a tutaj. Tutaj uważaj.
Dobra, no poczekaj, bo zaraz wystartujesz jakąś rakietę, kurczę.
Nie, tym razem. Tutaj nie! Uważaj, uważaj, uważaj! Pamiętaj.
O cholera. Zaraz, co to włączało?
To czerwone. Te czerwone włączały wybuchowe.
Okej.
Okay. Nie! Czekaj.
Cholera.
Spróbuję przesunąć jeszcze to.
O, dobra, dobra. That's pretty good. Eee, w sensie nie, że coś, ale to... Czy ty teraz tu, tutaj wbijesz, czy...
Spróbuj to przesunąć do, do mnie. Spróbuj to przesunąć do mnie, mam pomysł.
A jak to...
Zejdź! Zejdź na dół. Przesuń teraz ten duży do mnie.
Jak się przesuwa?
O tak. Opieraj się po prostu o to. Dobra, teraz przesunąć to.
A, dobra, tutaj takie... Widzę, że logiczne myślenie załączyłeś. No, poczekaj, to na, na czas parkura i logicznego myślenia włączę. O. I teraz tak skaczemy. Nie mo nasz hitbox nie może wbić a, na w niepowołane miejsce.
Oj. Dobra. Jesteśmy.
O, poczekaj, poczekaj, ładuję.
Dobra. Dedu. Teraz chodź y, sobie ten, rakietę. Chodź, życie.
O, jak pięknie.
<laughs> Tak, chodź, to jest rakieta, chodź. Puszczaj, klikaj.
Nie spoileruj. O kurde. O, już ty. Ale to spora ta rakieta.
No. Jeden z nas mógł tam wyjść, zanim ktoś by nas spuścił.
U S A.
No.
O kurde.
Jak?
Niezła. Pewnie na ruskich.
Teraz o, to coś otworzyło, tylko jeszcze nie, nie wiem co. Chodź. Trzeba poszukać wyjścia.
Dobra.
O, uważaj.
Ej, ten do leczenia się zregenerował.
Super, już. Tutaj jest gdzieś, nie wiem, jakieś tajne przejście się otworzyło? Nie.
Nie, ale można krzesła nieść.
Dobra, chodź, tutaj trzeba, musimy wrócić pewnie.
Dobra, już lecę. Gdzie jesteś?
Ej, uważaj, uważaj.
Okej, to trzeba... Poczekaj, patrz na mojego... Poczekaj, pod shiftem się...
Jeżeli wybuchniesz...
A, G G easy!
A, wytniesz to, wytniesz to.
O nie, ja...
Ej, czekaj, czekaj, wytniesz to. Ktoś do mnie dzwoni.
Twelve seconds later.
Dobra, już. Teraz ja.
Dobra.
Teraz ja skaczę. <laughs>
Ah. Gratuluję.
No nie.
No i od razu widać, kto, kto ma lepszego parkura.
Dobra, chodź tutaj. Czekaj, zostaw.
Poczekaj, jestem przy bombie. Przy rakiecie.
Tam masz swoje życie. Nie widziałeś, żeby coś się otworzyło?
E, nie, nie wydaje mi się.
No to się otworzyło, ślep, ślep.
Gdzieś się coś otworzyło.
Ślepcu. Chodź, tutaj. Patrz, po bokach.
Tu my tu by... A. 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 O cholera jasna. O.
O!
O.
O!
O. Myślę, że to koniec odcinka.
Super.
No to elo.